Nie zapomnij zostawić subka i łapki w górę, dzięki. A tutaj pięć ostatnich słupków. Rosa i Walczak nadal prowadzą sprawę seryjniaka. Udają się do studia fotograficznego, o którym była mowa w ostatnim odcinku. Policjanci znaleźli tam fotografię rodziny przy stole. Kuba wraz z Izą uważają, że seryjniak porywa ludzi podobnych do członków swojej rodziny, a gdy już ich zabije, to robi im pośmiertne zdjęcie na metalowym stole. Zgodnie z jego działaniami przyszedł czas na małą dziewczynkę. Śledczy mieli rację. Wkrótce na komendę przychodzi kobieta zgłosić zaginięcie dziesięcioletniej córeczki. Kuba i Rosa ruszają tym tropem. Wszystko wskazuje na to, że depczą seryjniakowi po piętach. Rosa zaczyna się coraz gorzej czuć. Kuba jest zmartwiony stanem partnerki. Pyta, co jest grane, lecz policjantka nie wie, co się z nią dzieje. Przeprasza Walczaka, ale musi przerwać służbę i wrócić do domu. Policjant sam został na placu boju. Musi zakończyć te śledztwo i złapać seryjniaka, póki jeszcze nic nie zrobił dziewczynce. Zegar tyka. Niestety z Rosą jest coraz gorzej. W końcu trafia do szpitala i walczy tam o życie. Bije się w pierś. Myślałem, że rozwiązanie w sprawie seryjniaka przyjdzie dopiero w następnym sezonie, a wszystko wskazuje, że jeszcze będzie w tym. I fajnie. Tutaj nie będę marudzić, że Rosa i Walczak mają drugi finał z rzędu, w przeciwieństwie do innego finału. Co mnie najbardziej martwi, to co z Rosą. Czytałem teorię, że Paulina ma zostać nową komendant, a obawiam się, że zastąpi Rosę i jak za starych czasów będzie pracować z Walczakiem, bo ile może jeździć z prokuratorem i ile produkcja zabierając jeden odcinek może ciągnąć cztery zespoły na cztery odcinki. No raczej niedługo, maks jeden sezon. Obym nie miał racji. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy Rosa przeżyje?